Czy kiedykolwiek byłeś świadkiem chwili tak potężnej, że wydawało się, jakby sam świat na nią zareagował? Wyobraź sobie wydarzenie tak znaczące, że nie tylko ukształtowało ludzką historię, ale poruszyło same elementy stworzenia. Taki właśnie wymiar w tradycji chrześcijańskiej ma śmierć Jezusa na krzyżu, to moment, który nie ogranicza się jedynie do teologii czy Pisma Świętego, ale wybrzmiewa w samej strukturze rzeczywistości. W chwili, gdy Jezus wypowiedział ostatnie tchnienie, świat odpowiedział w sposób tajemniczy i głęboko poruszający. Te reakcje nie były symbolicznymi gestami ani poetyckimi opisami, były to realne, namacalne wydarzenia, które przykuły uwagę świadków tamtych chwil i przez pokolenia wzbudzały zdumienie, trwogę i wiarę. Dziś zagłębimy się w pięć takich wydarzeń, pięć nadzwyczajnych znaków, które nastąpiły po ukrzyżowaniu Jezusa. Te chwile niosą w sobie echo nieba i drżenie ziemi, wzywając nas, by spojrzeć głębiej i zapytać, co naprawdę się wtedy wydarzyło. Pierwszym z tych wydarzeń było gwałtowne, niespodziewane trzęsienie ziemi. Według Ewangelii Mateusza, ziemia zatrzęsła się dokładnie w chwili śmierci Jezusa. Ziemia pękała, skały rozdzielały się. Nie było to zwyczajne trzęsienie, to było coś znacznie głębszego. Tak jakby sama natura opłakiwała śmierć swojego Stwórcy. Wyobraź sobie rzymskich żołnierzy, twardych, zdyscyplinowanych mężczyzn, nagle wytrąconych z równowagi przez drżącą ziemię. Oni nie byli świadkami zwykłej egzekucji. Stali w samym środku boskiego dramatu. Dlaczego jednak ziemia w ogóle miałaby zareagować? Z perspektywy symbolicznej można powiedzieć, że ziemia, stworzona przez Boga, odpowiedziała na cierpienie swego Stwórcy. Od wieków teologowie interpretowali to trzęsienie ziemi nie jako zwykły przypadek, lecz jako wyraz kosmicznego wstrząsu wywołanego śmiercią Chrystusa. Świat nie był stworzony na śmierć, tym bardziej nie na śmierć Syna Bożego. Drżąca ziemia mogła być odbiciem żalu samego nieba. Ale niektórzy uczeni twierdzą coś jeszcze. Zwracają uwagę na geograficzną rzeczywistość starożytnej Palestyny, regionu położonego blisko Wielkiego Rowu Afrykańskiego, gdzie aktywność sejsmiczna nie była niczym niezwykłym. Czy więc mogło to być naturalne trzęsienie ziemi? Być może. Ale nawet jeśli tak było, to jego zbieżność czasowa z momentem śmierci Jezusa, co do minuty, jest zdumiewająca. To zaproszenie do refleksji nad tajemnicą, która przekracza nasze rozumienie. Teraz wyobraź sobie coś jeszcze bardziej zdumiewającego, groby otwierające się, gdy ziemia się trzęsie. Według Ewangelii Mateusza, to trzęsienie ziemi nie tylko poruszyło grunt, ono otworzyło grobowce. A potem stało się coś jeszcze bardziej niesamowitego. Po zmartwychwstaniu Jezusa wielu świętych, których groby się otworzyły, powróciło do życia i ukazało się ludziom w Jerozolimie. Ten fragment z Ewangelii od wieków zadziwia czytelników i badaczy Biblii. Kim byli ci święci? Czy to postacie ze Starego Testamentu, jak Izajasz czy Dawid? A może zwykli, cisi ludzie, którzy żyli pobożnie? Mateusz nie podaje ich imion. I może właśnie o to chodzi, to nie była chwila dla znanych imion.
To było świadectwo zwycięstwa życia nad śmiercią. Pomyśl tylko o tym, co to mogło znaczyć. Ludzie, którzy pochowali swoich bliskich, nagle widzą ich żywych, chodzących po ulicach. Granica między życiem a śmiercią została przerwana, nie metaforycznie, lecz fizycznie. Te ograniczone czasowo zmartwychwstania wskazywały na większą rzeczywistość, na zmartwychwstanie Jezusa jako zapowiedź powszechnego życia wiecznego, dowód na to, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Teraz przenieśmy się do świątyni w Jerozolimie, a dokładnie do jej najświętszego miejsca, miejsca najświętszego. Ta wewnętrzna komnata, oddzielona od reszty świątyni grubą zasłoną, była uważana za miejsce zamieszkania obecności Boga. Tylko arcykapłan mógł tam wejść, i to tylko raz w roku, z drżeniem i krwawą ofiarą. Ale w chwili śmierci Jezusa ta zasłona, podobno wysoka na około dziewięć metrów i gruba na kilka centymetrów, rozdarła się na dwoje od góry do dołu. Nie przecięto jej nożem. Nie była zużyta. Rozerwała się pod wpływem boskiej mocy. To wydarzenie nie było tylko dramatyczną sceną. Miało głęboki sens teologiczny. Przez wieki zasłona symbolizowała oddzielenie człowieka od Boga. Ale teraz, przez ofiarę Jezusa, to oddzielenie zostało zniszczone. Obecność Boga nie była już zarezerwowana dla jednej komnaty. Droga do Boga została otwarta dla wszystkich. W dzisiejszych kategoriach to tak, jakby głowa państwa ogłosiła, że od teraz jej urząd jest otwarty dla każdego obywatela, bez rejestracji, bez barier. Tak rewolucyjny był ten gest dla ówczesnych Żydów. Dla pierwszych chrześcijan oznaczał on coś jeszcze więcej, że przez Jezusa dostęp do Boga nie jest już przywilejem, ale zaproszeniem otwartym dla każdego, kto przychodzi z wiarą. Wśród tych dramatycznych znaków na szczególną uwagę zasługuje reakcja rzymskiego setnika stojącego u stóp krzyża. To nie był człowiek łatwy do poruszenia. Rzymscy żołnierze byli szkoleni, by zachować spokój w obliczu przemocy, byli przyzwyczajeni do śmierci. A jednak coś w tej konkretnej egzekucji przeniknęło go do głębi. Ewangelie mówią, że widząc, co się działo, ten poganin, człowiek nieznający żydowskich proroctw ani mesjańskich nadziei, wyznał, prawdziwie, ten był Synem Bożym. To wyznanie, wypowiedziane w momencie, gdy ciało Jezusa jeszcze zwisało na krzyżu, ma ogromną wagę. Nie pochodzi od apostoła, nie pochodzi od kapłana, lecz od przedstawiciela imperium, które zabiło Chrystusa. W tym momencie symbolicznie przedstawiciel świata pogan rozpoznaje prawdziwą tożsamość Jezusa. To zapowiedź tego, co wkrótce stanie się faktem, że Ewangelia przekroczy granice Izraela i dotrze do narodów świata. Warto też przyjrzeć się tłu tego wyznania. Ewangelie opisują, że w czasie śmierci Jezusa na całym obszarze zapanowała ciemność, od południa aż do godziny trzeciej po południu. Trzy godziny nienaturalnego mroku.
Nie było to zwykłe zaćmienie słońca. Święta Paschy przypadają na czas pełni księżyca, co wyklucza możliwość naturalnego zaćmienia. A jednak, nagle, w biały dzień, nad całą ziemią zawisła ciemność. Dla starożytnych takie zjawiska miały ogromne znaczenie. Ciemność w środku dnia była znakiem sądu, boskiego gniewu, przełomu. W Starym Testamencie ciemność towarzyszyła plagom egipskim. Teraz ciemność ogarnia ziemię, gdy umiera Baranek Boży. To jakby sama natura reagowała na ten moment, milczeniem, żalem, grozą. Wyobraź sobie miasto Jerozolimę w tamtej chwili. Ludzie poruszający się po ulicach, kupcy, pielgrzymi, nagle widzą, że słońce znika. Cienie rosną, a czas jakby się zatrzymuje. Tysiące ludzi czują coś, czego nie umieją wytłumaczyć, ale czego nie zapomną już nigdy. Ta ciemność nie była tylko zjawiskiem meteorologicznym. Była to cisza wszechświata, który zatrzymał oddech. I właśnie wtedy, w tej ciszy i ciemności, Jezus oddał ducha. I oto mamy piąte wydarzenie, być może najbardziej osobiste, najbardziej wewnętrzne, duchowy wstrząs, jaki śmierć Jezusa wywołała w ludzkich sercach. Nie chodzi tu o trzęsienie ziemi czy rozdartą zasłonę, ale o to, co wydarzyło się w duszach tych, którzy byli świadkami tych chwil. Ewangelie nie rozwodzą się nad emocjami uczniów w tej chwili. Ale możemy sobie wyobrazić ich przerażenie, rozpacz, a może i zawstydzenie. Ich mistrz, ich nadzieja, został zabity jak przestępca. A jednak coś w tym momencie zaczęło w nich kiełkować, coś, co zrozumieją w pełni dopiero trzy dni później. Ziarno wiary zostało zasiane, choć jeszcze ukryte pod warstwą lęku i bólu. Pośród tego wszystkiego pojawiają się też cisi bohaterowie, Józef z Arymatei, który odważył się poprosić o ciało Jezusa, oraz Nikodem, faryzeusz, który wcześniej spotkał się z Jezusem w nocy. Ich działania to nie tylko wyraz szacunku dla zmarłego. To gesty odwagi, przejścia od ukrytej wiary do jawnego działania. To zapowiedź tego, co stanie się z Kościołem, z ukrycia przejdzie do światła. Wszystkie te wydarzenia, trzęsienie ziemi, pękające groby, rozdarta zasłona, ciemność, wyznanie setnika, tworzą wspólną mozaikę. To nie są odizolowane cuda. To symfonia znaków, które ogłaszają światu, że śmierć Jezusa nie była końcem, lecz początkiem. To jak echo, które rozbrzmiewa przez wieki, docierając do nas dzisiaj, w naszych wątpliwościach i pytaniach. Żądajmy sobie pytanie, co one mówią dzisiaj do nas? Czy widzimy w nich tylko starożytne legendy, czy może zaproszenie do wiary w coś większego niż my sami? Bo jeśli te wydarzenia są prawdziwe, a wielu ludzi przez wieki oddało życie, wierząc, że są, to nie możemy przejść obok nich obojętnie. Śmierć Jezusa była momentem ciemności, ale z tej ciemności wyłoniło się światło, którego nie da się już zgasić. Wstrząs, jaki wywołała jego śmierć, zarówno w naturze, jak i w sercach ludzi, to znak, że coś się naprawdę zmieniło. Coś się zaczęło. I ta historia trwa do dziś.